Hej ludzie, Paziu tutaj. Jestem świeżo po prezentacji PlayStation Showcase i jak ją oceniam? Było ok. To nie była jakaś powalająca prezentacja. To była prezentacja, która miała na celu uświadomienie graczy, że będzie w co grać na PlayStation 5. No bo była masa indie, masa mniejszych tytułów. Na przykład z tych mniejszych bardzo mi się podobał Phantom Blade Zero, którego gameplay wyglądał zbyt dobrze i się zastanawiam, czy ten gameplay nie był trochę rasowany, bo niektóre przejścia ataków i animacje były zbyt płynne, ale zobaczymy to w praniu. I za następca duchowy Journey mi się bardzo podobał. Pięknie. Pamiętam Journey i pamiętam, jaką miałem frajdę z tej podróży i spotykania obcych ludzi, nawet bez żadnych komunikatorów, którzy łączyli się w mojej podróży, albo ja do ich podróży się dołączałem. To było piękne i nie mogę się doczekać na duchowego spadkobiercę. Oprócz tego dostaniemy Paydaya w trochę delikatnie klimatach w przyszłości. Bungie robi coś, co... Znowu Bungie robi coś, co ludzie będą mieli problem z nazwaniem, co to jest. Widać, że Bungie nie chce wrócić do klimatów wojennych. No zobaczymy, co to będzie. No gameplay pajączka. Tak naprawdę ze Spider-Manem dwójką mam tylko jeden problem, że znowu to będzie jakiś zły, który ma pod sobą armię ludzi i ta armia będzie polowała i ta armia będzie i zdobędzie władzę w mieście. To trochę mnie już irytuje, bo masa gier właśnie z superbohaterami wchodzi właśnie w taką narrację, że główny zły danej gry ma armię, ma tak dużą ekipę, że może podbić miasto i to się robi nudne, jak się cały czas bije tych samych jełopów, ale ogólnie ten gameplay ze Spidermana, oprócz tego, że wyglądał bardzo dobrze, to jeszcze mnie zaintrygował, bo nie dostaniemy Venoma od razu pewnie jako głównego złego, ale będziemy sterować Spider-Manem, który ma na sobie symbiot i będziemy obserwować jego zmianę. I tym bardziej to jest też fascynujące, bo mamy Moralesa jeszcze jak przecież jako Spidermana, więc i nigdy nie pamiętam, żeby ta historia była opowiedziana w taki sposób, więc jestem ciekaw. I ogólnie jak widziałem przez chwilę rzut Kravena na miasto, gdzie były tam pokazane właśnie różne postacie z Marvela, chyba zobaczyłem tam Taskmastera, jak się nie mylę, to jestem ciekaw, jak to Sony rozegra i jak to wszystko ubierze. Jestem bardzo ciekawy, bo jeżeli byśmy to rozgrzebali i wyrzucając ten pomysł z symbiotem, z Venomem, to ta fabuła strasznie mi przypomina niektóre części gier ze Spider-Manem od Activision, ale tutaj widać, że jest to jeszcze bardziej podkręcone, jest więcej nie tyle pieniędzy, co po prostu więcej klimatu i więcej zrozumienia tematu. Jestem szalenie ciekaw, jak to wyjdzie w Spider-Manie i Spider-Man wychodzi pod koniec tego roku. Ale wróćmy do mniejszych tytułów, na przykład bardzo jestem ciekaw, jak będzie na PS5 działał Teardown. Teardown, czyli gra, w której wykradamy rzeczy i mamy zniszczalność terenu kompletną prawie. To wszystko wygląda w grafice Minecrafta, ale wciąż jest to dość bardzo pamięciożerne, jeżeli przeliczam to na moc konsoli. Jestem ciekaw, jak to będzie działało. Czy będą musieli dużo rzeczy obciąć, czy nie. I dlatego, bo chciałem zagrać w Teardowna, ale na moim PC by nie poszło. Mój PC by nie uciągnął Teardowna, pewnie by się prędzej spaliła karta graficzna. Muszę sobie coś kupić zamiast tej 1060. Ale dobra, idźmy dalej. I jeszcze była Dragon's Dogma. Dragon's Dogma, na którą czekam, na sequel Dragon's Dogmy, na który czekam od, można powiedzieć, od premiery jedynki. Ja myślałem, że co najwyżej na PS4 dostanę, a tu się okazuje, że dopiero na PS5. Chyba też wyjdzie na PS4, ale nie jestem tego pewien. Ogólnie z tych urywków gameplayów, które Capcom pokazał, to można zobaczyć, że to jest stara, dobra Dogma, że będą piony, że będą pionki. Jestem ciekaw, czy będzie też zwykły multiplayer, ale nie wiem, może Capcom po prostu będzie chciał zachować tą unikalność Dragon's Dogmy, że mamy do dyspozycji tylko pionki, że sami tworzymy swoich przydupasów, a nie możemy korzystać z innych graczy, co trochę byłoby mi szkoda, bo chciałbym sobie z moimi kumplami przejść Dragon's Dogma 2, ale zobaczymy, co tam Capcom wykombinował. No i mieliśmy trochę gier na VR-a, był Resident Evil 4 VR, była strzelanka na VR-a. Bardzo lubię oglądać gameplay ze strzelanki na VR-a, bo to człowiek czuje taką intensywność, ale nie wiem, czy to jeszcze jest pora na taki multiplayer na VR-a, czy jest wystarczająco duża ilość tych ludzi zainteresowanych, żeby utrzymywać taką strzelaninkę przy życiu, ale to zobaczymy. Oprócz tego, no tak, taka mała gierka, coś, o czym wspominałem w zeszłym tygodniu, czyli wychodzi Metal Gear Solid Snake Eater. Tak, remake stracił trójkę w tytule, zamiast tego zyskał znak delty, co jest Inteligentny sposób obejścia napisania trójki, żeby ludzi, co nie grali w poprzedniej Metal Gear Solid, nie odrzucać. I ogólnie ten trailer był troszeczkę mylący, ale kiedy już zobaczyłem pełną papugę Enda, to już wiedziałem, że to jest Metal Gear trójka. I jestem ciekaw i ogólnie Konami wybrało ciężką drogę, bo prostsza droga to byłoby remake Metal Gear Solida pierwszego, czy nawet przeniesienie dwóch pierwszych części z MSX-a na trójwymiar. To byłoby o wiele prostsze niż rzucanie się na remake gry, dla wielu ludzi to jest najważniejszy Metal Gear, taki najbardziej dopracowany i ich. No i przyznam się, że jak wszedł temat główny Metal Gear trójki, to troszeczkę uczucie mi zadrgnęło. Troszeczkę mi tutaj serduszko mocniej zabiło. I tyle. Mimo że mieliśmy trochę takich bomb, przynajmniej dla mnie, jak była to w końcu coś więcej o Dragon's Dogmie, czy właśnie Metal Gear Solid trójka, to ta prezentacja była okej. Nikt o niej nie będzie mówił za parę lat, że to była jakaś mega prezentacja. Nie, po prostu ludzie będą mówić, no była, no. Pewnie wszystko też zależy od tego, co Microsoft pokaże na przyszłym tygodniu, czy za 2 tygodnie na swojej prezentacji. To wtedy będziemy mogli ocenić przez pryzmat tamtej prezentacji tą prezentację, ale ogólnie nie czuję, żebym zobaczył coś, co mi urwało ten szyję przy samej pośladkownicy. A jakie wy macie uczucia? Co wam się podobało na tej prezentacji, a co nie? Oprócz Metal Geara. No bo wszyscy, powiedzmy sobie szczerze, wszystkim zabiło serce mocniej przy Metal Gearze. Więc oprócz tego, co wam się podobało na tej prezentacji, piszcie w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć.